Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam typowe miejscowości wiejskie tutaj w Stanach, dokładnie w stanie Wisconsin, i przy okazji poopowiadam trochę o przepisach ruchu drogowego panujących w tym stanie. Także zainteresowanych serdecznie zapraszam. Także zgodnie z życzeniami widzów popodróżujemy troszkę sobie naszym czarnym Camaro po tym stanie. To jest taki nieduży stan, znaczy nieduży, no <laughs> sporawy, no <laughs> ale porównując do Teksasu jest nieduży. Typowy obszar rolniczy, położony na wysokości równika podobnym do Polski, więc pogodę mamy praktycznie podobną. Obecnie zrobiło się już tutaj bardzo, bardzo cieplutko, także fajna, fajna aura panuje. Już można w krótkim rękawku pocinać. Dzisiaj w ogóle ciekawostka, dzisiaj cieplej mam tutaj niż jest w Polsce, a w Polsce jest w granicach 20 paru stopni w ogóle majóweczka jest, nie? Także tak to wygląda. No i pokażę Wam właśnie, jakie tutaj mamy typowe obszary wiejskie. W ogóle odnośnie przepisów ruchu drogowego. 4 znaki stop. Kto ma pierwszeństwo? Pierwszeństwo ma ten, który dojedzie pierwszy do skrzyżowania. <laughs> I tak po kolei. Kto był pierwszy na skrzyżowaniu, ten pierwszy rusza. Nie to co u nas reguła prawej strony czy coś. No tak już jest i to jakoś tak u nich działa i no cóż, no działa, tak? W gruncie rzeczy działa. Odnośnie prędkości, bo to jednak jakby nie patrzeć u nas jest taki dosyć zawsze poruszany temat, że u nas ograniczenia prędkości są mocno restrykcyjne, czy jakieś, chociaż mandaty za przekroczenie nie są jakieś tam olbrzymie, ale tutaj jak mam znak 55, mam jechać 55. No, jadę aktualnie 60, dobra, no. Jest też taka delikatna tolerancja, gdzie można tam, że tak powiem, delikatnie o te 5 jechać szybciej. W ogóle to najlepiej tutaj to się jeździ na tempomacie.
A można o te 5 jechać szybciej, no istnieje duże prawdopodobieństwo, że policja nas nie zatrzyma o te 5, tak?
Za pół mili. Na rondzie drugi zjazd.
Dzięki mapy Google, fajnie pomagasz, pół mili. Dobrze, że człowiek ma takie odniesienie, pół mili, ile to jest, nie? Także do 5 to raczej nas nikt nie zatrzyma. A od 5 do 10 to już może zatrzymać, chociaż to nie jest jeszcze tak, to zależy jeszcze od terenów, tak? Jeżeli to będzie 10 mil w mieście, to no, mogą się czepiać. Natomiast powyżej, no to już są srogie kary, tak? Jest coś takiego, że jak przekroczy się tam o te 12-13, to w zależności od stanu, no w tym stanie to akurat będzie tam też mniej więcej podobnie jak u nas, czyli im mniej przekroczymy, tym trochę ta kara będzie niższa, aczkolwiek wszystko jest w setkach dolarów, także do 500 dolarów można dostać.
Zjedź z ronda.
Jeżeli nie zapłacimy na miejscu, czyli nie mamy przy sobie gotówki w wysokości 500 dolarów, to idziemy do więzienia. Także tu każdy respektuje <laughs> raczej ograniczenia prędkości. No, też staram się. <laughs> No, także taka ciekawostka odnośnie prędkości tutaj. I uwaga, też mają punkty karne. Oczywiście obywatele, tak? Też mają punkty karne. Też zbierają dokładnie na tych samych zasadach, co u nas. Jak przekraczają, no to wtedy są srogie kary, tak? Ciekawostka jeszcze taka jest, że tutaj samochody nie mają przeglądu technicznego. Znaczy, mają coś takiego jak przedłużenie rejestracji, czyli kupujesz samochód, rejestrujesz, jest obowiązkowe ubezpieczenie.
Za ćwierć mili skręć w lewo.
Aha. Jest obowiązkowe ubezpieczenie, tak jak i u nas. Warto je mieć, chociaż dużo ludzi tutaj, znaczy dużo ludzi, jest odsetek ludzi, którzy nie mają ubezpieczenia, bo uważają, że państwo zdziera od nich te pieniądze, oni jeżdżą bardzo, bardzo grzecznie i nigdy nie mają dzwona.
Skręć w lewo.
No gorzej jest, jak już przydzwonią, no to wtedy płatność z własnej kieszeni oczywiście. I srogie kary. <laughs> Także tak. Zamiast przeglądów technicznych, czyli to, co u nas się odbywa i teraz jeszcze mocno to zmieniają, że to wyeliminować strucle z drogi, czyli te samochody, które naprawdę nie nadają się do użytku, mają niesprawne hamulce, dziurawe tłumiki. Jak to wygląda w Wisconsin? W Wisconsin wygląda to tak, że płacisz 75 dolców, dostajesz przedłużenie rejestracji. Naklejasz taką naklejkę, o właśnie taką naklejkę naklejasz na rejestrację i to jest informacja z tyłu do patrolu, że masz ważną rejestrację. Nie podlega to jakimkolwiek dywagacjom, czy twój pojazd spełnia te normy. Ty masz po prostu zapłacić 75 dolców co rok za to, że masz zarejestrowany pojazd. To jest taki podatek, tak? Płaci się go na... Znaczy pieniądze z tych podatków idą na remonty dróg, ogólnie na infrastrukturę, tak? A odnośnie stanu technicznego, to właściciel odpowiada za stan techniczny pojazdu. Więc masz niesprawne hamulce, masz dziurawy tłumik albo nie masz tłumika w ogóle, no możesz jeździć. Nikt ci nic nie powie, możesz tak jeździć. Ciekawe, co? Oczywiście jest coś takiego jeszcze, że jak masz ubezpieczenie, które powinieneś mieć, dojdzie do wypadku i powiedzmy masz niesprawne hamulce i się okaże, że masz niesprawne hamulce i przydzwoniłeś w kogoś, no to wtedy się robią troszkę schodki, ponieważ użytkownik ma dbać o swój pojazd i ma mieć go w stanie nadającym się do użytku.
Za 10 skręć w lewo.
Nie krzycz. Nadającym się do użytku, więc ubezpieczalnia może się wykpić i uznać, że no okej, ale w umowie mamy, że masz mieć pojazd zdatny do użytku. Nie miałeś pojazdu zdatnego do użytku, płacisz z własnej kieszeni.
Skręć w lewo.
Tak tu jest. Wszystko zrzucone jest na obywatela. Moim zdaniem nie jest to złe rozwiązanie. Ponieważ...
Za ćwierć mili skręć w prawo.
O bo... Nie przeszkadzaj. Ponieważ jednak każdy świadomy kierujący powinien działać na zasadzie: jestem świadomy, tak, prowadzę zgodnie z przepisami i dbam o swój pojazd, więc oczywiście idę na takie rozwiązanie.
Skręć w prawo.
Z ciekawostek jeszcze, jakie tutaj panują, jeżdżąc motocyklem, nie trzeba mieć kasku na głowie, ponieważ znowu odpowiedzialność zrzucona jest na obywatela i no słuchaj, wywalisz się, rozbijesz se baniak, umrzesz. No, to jest twój wybór. Z jednej strony, no też spoko. Nie ma czegoś takiego jak karanie mandatami za to, że nie masz kasku. No taka tam ciekawostka. No i jesteśmy na wsi. Jak już zwróciliście uwagę, pola, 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 domek, jeden. Tam fajne takie już górki się zaczynają. Teraz to jedziemy akurat w kierunku Kanady. No do Kanady nie dojedziemy, bo to kawałek drogi.
Ale tak właśnie wygląda typowa wieś. Szeroka droga, nic w koło, gdzieś tam w odległości domki. O, jakieś truchło leży. Ten wysoki stan wody na polu świadczy o tym, że no, śnieg, który był, spływa. No i właśnie w najniższych rejonach się odkłada. Także mamy tutaj teraz delikatną powódź na polach. Tu ryż by mogli uprawiać. <laughs> A słyną z uprawy jabłek, ziemniaków, no normalnie jak w Polsce. Taka ciekawostka. Także takie to malownicze tereny. Oczywiście brak zasięgu. Przyjemnie. Zabawne w ogóle odnośnie jeszcze zasięgu jest to, że możesz być w samym środku nigdzie, czyli w koło nie ma nic i mieć zasięg 4G LTE, a możesz być w środku, w centrum miasta i mieć zwykły zasięg 3G. Ciekawostka. Także takie malownicze wioski. Proszę ja was. Prawda, że nic się nie dzieje? Silosiki, domeczki, ciekawsze domeczki. No i mamy obraz typowej wsi. Zwróćcie uwagę, że nikt tu nie ma płotu. Nikt tu nie ma płotu, bo każdy respektuje cudzą prywatność, tak? Cudzy teren prywatny. Więc jeżeli widzę domek, widzę dookoła trawę, która jest utrzymana, w ogóle bardzo ładnie tu mają te trawniczki utrzymane. Także przyznam szczerze, że no jak tak już rozkwitnie pełnię, tutaj zrobi się bardzo ładnie zielono, to wtedy to będą dopiero widoki. No, także każdy respektuje tu cudzą własność i po prostu nie potrzeba płotów. Jak wejdziesz, no to wiadomo, jesteśmy w Stanach, tak? Wchodzisz na własne ryzyko.
Ale kopcił. No, także cóż, no myślę, że taki vlog na szybko o przepisach i wioskach, które się tu znajdują. Jak myślicie, czy te przepisy są dobre, czy nie, czy są słuszne, czy nie? Dajcie mi znać w komentarzu. Bardzo mnie interesuje, że tak powiem, opinia innych. Jak byście wy się w ogóle odnaleźli w takiej rzeczywistości. Ale rupieć. Także, no cóż, klasykiem. Jeżeli się podobało, łapka w górę, subskrybujcie i komentujcie. Zapraszam Was również na moją stronkę internetową wizardonboard.pl. A tymczasem żegnam się z Wami. Na razie, do następnego, hej!